Dolny Śląsk jest jednym z najszybciej rozwijających się regionów Unii Europejskiej. Gęsta sieć połączeń drogowych i kolejowych oraz dynamicznie rozwijająca się gospodarka dają zatrudnienie tysiącom mieszkańców. A piękno dolnośląskiej przyrody w połączeniu z licznymi atrakcjami turystycznymi sprawiają, że nasz region stał się wyjątkowym miejscem do życia. Ale wszystko to, co nam służy i ułatwia codzienne funkcjonowanie, wymaga ochrony. A w erze postępującej cyfryzacji ryzyko cyberataków jest coraz większe. Tym bardziej, że technologia wkracza dziś we wszystkie sfery naszego życia. Jest narzędziem wpisanym w naszą codzienność. Dlatego zależy nam, aby wszyscy, którzy z niej korzystają, wiedzieli, jak to robić w świadomy i bezpieczny sposób. Przetwarzanie danych odgrywa chociażby kluczową rolę w transporcie kolejowym. Dlatego dbamy o odpowiednie zabezpieczenie systemów informatycznych naszego regionalnego przewoźnika Kolei Dolnośląskich. Działania prowadzone przez samorząd województwa w tym zakresie we współpracy z instytucjami administracji publicznej i środowiskami akademickimi to ważny element naszej misji. Dolnośląskie Centrum Druku 3D to miejsce innowacyjne na skalę województwa i całego kraju, które również wymaga właściwej ochrony przed cyberatakami. Przy obecnym tempie rozwoju nawet najlepszy sprzęt czy oprogramowanie nie ochronią nas w pełni. Dlatego człowiek i jego wiedza są podstawą bezpieczeństwa w cyberprzestrzeni. Tylko to pozwoli nam bezpiecznie korzystać z niemal nieograniczonych możliwości, jakie dają nowoczesne technologie. Makroklaster to projekt, który przy zaangażowaniu wielu podmiotów jest konieczną odpowiedzią na współczesne cyberzagrożenia. Cyberbezpieczeństwo Dolnego Śląska to bezpieczeństwo Dolnoślązaków.